Cześć, z tej strony TheDerxid i to jest mój pierwszy odcinek mm, poradników z Minecraft. I dziś jest o tym, jak przechodzić przez zamknięte drzwi. Y, otóż no, wiadomo, że nie ma tu żadnego przełączniczka. Tutaj też nic nie schowałem, żeby nie było. Mm, a więc tak. Do przejścia przez zamknięte drzwi będą nam potrzebne perełki. Y, te y, perełki Endermana mm, musimy tak wyliczyć mniej więcej dwa piksele, żeby wycelować prostą perełką i przejść przez drzwi. Więc wiadomo, że od nowej wersji nie rzucimy perełką, bo drzwi próbuje nasza postać otworzyć, więc do tego przy-, musimy przytrzymać Shift i rzucić. Jesteśmy tak teraz w drzwiach, mm, więc teraz wystarczy tylko iść do przodu i już jesteśmy z drugiej strony drzwi. Tak samo oczywiście, żeby wrócić, Shift, mierzymy tak za dwa piksele. O, o! Okej, <laughs> wyszliśmy jakoś. No cóż, mm, no wiadomo, że perełki zabierają trochę życia. Yy, ale no to nie, to niewielka cena za przejście przez zamknięte drzwi. Myślę, że to by było na tyle. Yy, oczywiście poradników yy, będzie więcej. Zachęcam do subskrypcji kanału oraz do lajkowania tego filmu. I trzymajcie się, cześć.